Witam Was serdecznie. Dzisiaj mam dla Was malucha tak naprawdę niezniszczalnego, bo to auto bezawaryjne, bezproblemowe. Jedynie co go może zniszczyć, to korozja. Toyota Yaris. Samochód, który jest jeden z samochodów, który jest najmniej awaryjny wśród wszystkich marek. To jest wersja 1.3, 1.33, tylko nie pamiętam, prawdę mówiąc, czy to jest wersja 86 koni, czy 100 koni, to później tam jakoś tam uzupełnię te dane. No ale niemniej jednak, to zawsze, czy 80 nawet będzie te parę koni, to zawsze będzie lepsze niż jednolitrówka, która słabo jeździ, wiadomo. Auto jest krajowe, 2006 rok produkcji, więc samochód już taki dość leciwy. Niemniej jednak, jeśli chodzi o stronę mechaniczną, no to jest w bardzo dobrym stanie, dlatego że to auto było cały czas serwisowane w ASO Toyoty. To jest nie do uwierzenia, ale tak, nie tylko wymiany olejów i filtrów, tylko wszystkie rzeczy, łącznie z wymianą sprzęgła 20 tysięcy kilometrów temu, czy wymianą katalizatora, czy rurą od wlewu paliwa, bo wiadomo, że w Toyotach te rury rdzewieją i cały ten układ paliwowy robi się nieszczelny, więc to też było wymienione, więc ładnych kilka tysięcy złotych włożone. Więc fajnie jeździ, w ogóle nie czuć wieku ani przebiegu tego samochodu. Przebieg też nie jest jakiś może ogromny, bo ma 189 tysięcy, czyli taki przebieg, jakby to powiedzieć, katalogowy <laughs> z samochodu importowanego. No ale tutaj jest w pełni udokumentowany, auto krajowe. Wiele lat właściciel, ostatni właściciel, jak dobrze pamiętam, od 2007 czy 2008 czy 2009, więc tam naście lat generalnie właściciel. No i wszystkie przeglądy w Toyocie. Jeśli chodzi o karoserię, no to nie jest ona najpiękniejsza. Nie ma może jakichś dramatów, no ale jest szereg różnych zaprawek, które też ja porobiłem, bo były jakieś tam otarcia. Tutaj błotnik jest delikatnie wybrzuszony, tak jakby go ktoś, nie wiem, albo tutaj złapał za ten błotnik, może wyciągał z jakiegoś błota. No nie wiem, jak to się stało, no ale delikatnie jest to wybrzuszone. Tutaj mamy taką drobną jakąś ryskę, tutaj też takie drobniejsze ryski. No widać walkę miejską, aczkolwiek w trasach też jeździł ten samochód, bo w tym roku na przykład państwo zrobili 6000 km, byli we Włoszech, więc no jakby da się. No nie wyobrażam sobie jechać z tym do Włoch, ale no i ludzie jeździli maluchami kiedyś i żyli, nasi rodzice. Tutaj też jest, zobaczcie, takie delikatne otarcie. Te białe rzeczy to myślę, że jeszcze pastą można tutaj trochę to wyprowadzić. Co jeszcze? Tutaj ma delikatne bąbelki dwa korozyjne. No niestety, tu jest ryska, więc no, ma trochę tych rzeczy, więc jeżeli, na pewno nie jest to dla estetów, jak ktoś ma tylko patrzeć na samochód, a nie jeździć, no to pewnie to nie dla niego. A jeżeli ktoś chce wydać jakieś tam pieniądze niewielkie i mieć bezproblemowy samochód bez jakiegoś wkładu, no to zdecydowanie to jest to auto tanie w eksploatacji i problemów nie przysporzy. Tu też jest ryska zaprawiona, tu jest delikatne zagniecenie, ma trochę tych mankamentów. Tutaj złazi bez barty.
I chyba tyle. No więc no tak na pierwszy rzut oka nie są to rzeczy jakieś takie bardzo widoczne, no ale jak się poprzyglądamy, no to ma. Po prostu. Trzeba to albo pokochać, albo znienawidzić. Taki jest i nie zmienię i przecież nie będę malował całego tego samochodu. Co jeszcze? Opony całoroczne z 18 roku Goodyear Vector chyba to się nazywa, tak, Vector Four Seasons. Więc takie coś, oryginalne kołpaki. Jeśli chodzi o hamulce, no z tyłu to są bębny, z przodu tarcza, taki ledwo co wyczuwalny rant, więc raczej w dobrym stanie. No i tyle, jeśli chodzi chyba o karoserię. Później pokażę Wam grubość lakieru, bo jakieś rzeczy tutaj też były lakierowane. Elektryczne szyby przednie, skórzana kierownica ze sterowaniem radiem, lusterka elektrycznie regulowane, no i chyba podgrzewane. Jest klimatyzacja, jest radio, jest komputer, 189 800 ma przebiegu. Kierownica ładna, tutaj wiadomo, że troszeczkę z lewej strony bardziej wybłyszczona, ale generalnie ładna, bez jakichś tam przetarć. Wnętrze też ładne, oczywiście uprałem je, więc teraz jest czyściutkie, ładne, estetyczne. No i co, no. W środku jest miło i przyjemnie. Pokażę Wam jeszcze tu pod maską, że jest silnik. Dobra, jest. Nawet nie myty jakoś tam specjalnie. Ostatni przegląd był w sierpniu tego roku na 182, czyli no 6000 czy 7 7000 temu. Dobra, zamykamy, nie ma co tu oglądać. No i tu z tyłu też ładnie czysto. Kanapa chyba tu w Yarisach jest regulowana. No właśnie, ona się przesuwa. O, proszę. Do takiej pozycji. Więc wtedy wiadomo, że nikt tu nie usiądzie, no ale można bez składania powiększyć tą przestrzeń bagażową, która wiadomo, że w tym Yarisie nie jest jakaś wielka. W Jazzie jest zdecydowanie większy bagażnik. No i tak, bagażnik jest dwupoziomowy, bo mamy to coś. Oj, półkę zrzuciłem. Nie ma jednego sznureczka, jest sznureczek. Tu, właśnie tu jest, dobra. Tu jest podwójne dno, czyli mamy jeszcze tutaj miejsce, zobaczcie, no, jest 10 cm przestrzeni, więc dość dużo, a tu mamy jeszcze koło dojazdowe, więc po wyjęciu tej półki można też się tak otwierać chyba. Nie, nie można. To jest do... nie wiem, do czego to jest. Nie wiem, do czego to jest, po co to tak, nie wiem. Nieważne. Można wyjąć tą półkę i tą przestrzeń wtedy łatwiej będzie wykorzystać.
No i co? Jest książka, jest instrukcja. Tu jest, co to jest? Do antynapadowego takiego urządzenia, jakiegoś tam kradziejki. Jest kwit. No i wszystkie przeglądy, tak jak wspominałem, no wszystkie przeglądy w Toyocie jak należy. Kiedyś był własnością ten samochód najpierw Toyoty Motor Poland. No i tu jest też taka pieczątka właśnie z Toyoty Motor Poland przy pierwszym przeglądzie. Ostatni przegląd to tak jak pod maską. Zobaczcie, 182 500 10 sierpnia. Wcześniej 177 w sierpniu zeszłego roku, 21. No 170, no więc tak, no, regularne wszystkie przeglądy jak należy w Toyocie. I tak jak wspominałem, no nie są to tylko wymiany oleju, tylko po prostu wszystkie rzeczy mechaniczne były robione także w Toyocie, więc na oryginałach i robione jak należy. Mam też historię tutaj tą wydrukowaną tam z ostatnich jakichś tam lat, ale to już nie będę pokazywał, bo tu dane właścicieli są, więc tu jest schowek i przed kierowcą też jest ten schowek tutaj. Więc tak to wygląda. Pokażę Wam grubość lakieru. Chyba błotnik i maska są nieoryginalne, jak dobrze pamiętam, ale pomacamy i będzie wszystko jasne. 80, 90, 80, 90, 90, 90, 80, 80. Pokrywa bagażnika 90, 90. Lewy tylny błotnik 80, 80, drzwi 90. No i drzwi kierowcy 110, więc one już troszeczkę grubsze, 150, więc ewidentnie pocieniowane od 160 od przedniego błotnika. 80 ma błotnik, więc no moim zdaniem wymieniony na nowy i te drzwi pocieniowane. Tutaj 90. Maska też raczej wymieniona na nową. No, 150 ma, więc tak no dwoje babka wróżyła. Albo cieniutko bardzo przelakierowana, albo na nowo i troszeczkę grubiej ktoś polakierował. Tu już mamy 110. 150. No nie ma jakichś tutaj szpach. Nigdzie. 130. No i daszek 70. Więc taki oto pojazd, który będzie bardzo tani w eksploatacji, mało pali i no i nie ma tu jakichś tam rzeczy mechanicznych specjalnie do roboty. No. Nawet opony też 18 rok, więc jeszcze jak najbardziej można ich używać.
Zapraszam Was na autoprofesja.com.pl, tam znajdziecie kilkadziesiąt zdjęć tego samochodu i szczegółowy opis lub też inne oferty. Mam w ofercie także Jazza, jeśli chodzi o małe samochody, aczkolwiek Jazz no, mniej więcej dwa razy droższy. No bo i nowszy, dużo. Polubcie mój profil na Facebooku Autoprofesja, będziecie na bieżąco z ofertami. Zapraszam też do subskrypcji kanału autoprofesja.tv na YouTube, będziecie na bieżąco z prezentacjami takimi jak ta. Dziękuję bardzo, do zobaczenia.